Dojeżdżamy, słuchajcie. Dojeżdżamy.
No i chyba jest bardzo, bardzo, bardzo klimat taki.
Dużo ludzi?
Um, patrz.
Ojej, ile ludzi.
Magiczny. O Boże, ile ludzi. No.
Wszystko jest opisane, gdzie się znajduje. I zobaczcie, wchodzimy z biletem. Bilet można kupić też przez telefon albo tutaj w kasie biletowej. Szybko idzie przez telefon, bo zapłaciłem blikiem, to dosłownie chwila była. Dobrze, mamy herbatki zimowe, bo jest naprawdę lodowato.
Ale bez jabłek, bo ja wyjem jabłka.
Jabłka to jabłko ci zostawię, dobra? Dobrze, Karolina powiedziała mi, że mam wziąć czapkę, bo mówi, będzie ci zimno w kole, zobaczysz, weź, weź czapkę. A ja uparty, wiecie, nie chciałem wziąć.
Hej, ja chcecie jabłuszko, proszę.
Jabłuszka tutaj, poznajcie, posmakują. Miam, miam, miam. <laughs> I siedzimy w tej strefie gastronomicznej. Oczywiście jest pizza, napoje. Tu możecie, tu możecie zobaczyć, jakie są ceny. O Jezus, jaka dobra pizza.
Pyszna. Albo jesteśmy tacy głodni.
Niesamowite. Jeszcze zamówiłem sobie coś. Haha, nie wytrzymałem jednak. O wow, ale szaleństwo. Ja. Przycisk musisz nacisnąć.
O właśnie.
O, się ruszają. A co chciałaś? Misiaka?
Takiego misio.
No dobra, to bierz go. Tylko go nie zgub, dobra?
A potem, a mogę potem jeszcze coś? Czyli mogę coś jeszcze jednego?
Weź go, no możesz jeszcze coś. Tak, możesz, skarbie. Dzisiaj masz dzień świątecznych świrów.
Zobaczcie, królowa śniegu. Dama siedzi.
Przepięknie. Nie no, wygląda wow.
I proszę, bo jest zimno.
Zimowa kraina. Przepiękna. Brzydkie? Brzydkie laski. Nie podobają ci się te laski?
Brzydkie!
<laughs> Śmieszne.
No, paskudne są. No takie oczy dziwne.
O Jezus, jakie dziwne.
Dziwne są, creepy.
Ale dziadek piękny.
Dziadek ogromny. Zimno, co? Jest strasznie zimno. Jak będziecie tu jechać, to się ubierzcie się.
Zimno jest, zaraz idziemy do środka. Tu są reniferki, które już zapewne dobrze znacie. I świąteczne szaleństwo. O wow. O wow. Byłem. Pięknie jest.
Pięknie.
I got a feeling. O, i tu Ursi ma swoje stanowisko. Zobaczcie, jak pięknie. U, ileś pistacjowych szaleństw.
Idziemy.
O, i zobaczcie, jakie piękne szaleństwo.
To jest moje ulubione, więc wzięłam to, chociaż pistacja jest teraz na topie.
O, a tu mam coś nowego. Idziemy w krainę disco. Przepięknie. Wow. O, wow. Choinka jaka piękna w środku. Wow. I przepiękne dodatki tutaj. O, tutaj chyba coś na moją choinkę by mogło trafić. Z czerwonych bombek. I te kokardy są przepiękne. O wow. I siedzą w jacuzzi.
W bombkach!
Ja. Muszę to zobaczyć. Trzymaj.
No.
Ale pięknie. Niesamowite. I ten ręcznik na głowie. Świetnie, to zrobione z kryształy. Nie no, wspaniale.
Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so
Zobaczcie, Fluffy tu jest.
No, to jest...
Cześć, Fluffy. Jaki słodziak.
Jak Fluffy wygląda, identycznie.
Identycznie.
To jest flash.
Tak.
Myślę, że oni się pogryźli z Fluffym.
Nie. Kosztuje ten pies? Czy...
siedemset złotych. <laughs> siedemset złotych za, za Fluffy'ego siedem stów?
Jak drogo. Kupimy go na przecenie. I później będzie.
<laughs> Nie myślę, że nie będzie go, wszyscy go wykupią.
These are the good times with you.
A tutaj wieczerza. Ja!
O, pociąg jedzie, patrz Lala.
Fluffy.
Flafik jest.
I to jest do pianek, czy to jest do jakiejś słodyczy?
No, możesz wsadzić choinkę do środka.
Choinka. Ciekawe.
Idź nagraj, e, nagraj pociąg, Lala ci pokażę, gdzie jest.
Pociąg tam jedzie? I na drugą stronę przejeżdża. Co? I na drugą stronę jedzie.
La da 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 oh oh oh. La da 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 oh oh oh.
I tu ogromna jemioła u góry. Wiesz co, ja bym chyba tego dzwoneczka sobie wziął. Ile on kosztuje? No bo będziemy mieli właśnie w tym, w tym kolorze te święta.
Tak, żeby leżał?
dziewięćdziesiąt złotych, czyli nie jest jakoś sporo.
Nie wiem, nie podoba mi się ten pomysł w ogóle.
Albo powiesić. Zobacz, jak tu u góry wygląda fajnie.
Nie podoba właśnie.
Nie podoba ci się to?
Mm, w ogóle.
Bo ja chciałem właśnie zrobić takie czerwono-złote w tym roku.
Nie wiem, nie podoba mi się ten pomysł z dzwonkiem, szczerze mówiąc. Taka jedna, jedna kulka, nie wiem, wygląda trochę cute.
No to trzeba wziąć trzy. <laughs>
Średni pomysł, pomysł.
A takie mniejsze dzwonki? Mamie się nie podobają dzwonki. No. Mam nadzieję, że wszystko wam pokażę. Staram się nagrywać na spokojnie, żeby... Zo- ja! Zobaczcie to. Ta choinka wygląda też pięknie.
Chodźcie, idziemy do No. Uważaj, bo tu nas widzisz.
Ja bym właśnie chciał taką czerwoną bombkę. Chyba, ale stąd nie wolno zabierać. Coś w tym stylu chciałbym
Mhm.
O ja cię!
zabrać. Przepiękna, nie?
Taka wielka.
No właśnie mówię mamy, że fajne są takie.
Hello, it's me.
Halo? Halo?
Ale jak to zrobić? Czujnik ruchu jest jakiś chyba.
No.
Hello? Jest tam... Który? dwa tysiące osiemset vintage. Dlatego są w szafie.
Lala, zobacz, jadą.
Miśki.
Patrz tam do góry. Jadą na nartach.
I tu już jest cieplutko, słuchajcie. Mam zdobycze. <laughs> Piękne są. Wchodzimy w ciepełko. Lala, chodź tutaj zobacz, domki są. Musimy wybrać jakiś domek fajny.
A tam
Piękne. Ciasteczkowe są piękne, no.
A to są ciasteczkowe, tak? O, Mikołaj z Mikołajową się bujają, to jest fajne. Chodźcie, idziemy dalej oglądać.
Tutaj. A co tu pięknego będzie? Wow. Tutaj można zwariować. No ta choinka mi się bardzo podoba. Z tymi ludzikami. Choinka niesamowita. Właśnie te przezroczyste szukałem je, tu znalazłem zielone. Pani mi dała. I kraina sów. Z latającą sową tutaj. Teraz jeżdża. Fajnie to wygląda. Tutaj takie małe elementy. Jak sówka. Wiewiórki. O, ta szyszka. O, a tu mamy choinkę dla zwierzaków. I co tu znaleźliśmy? Puszeczki Perro. I jak co roku są domki z piernika.
Proszę ugryźć.
Chcesz go ugryźć?
A ja mam dla ciebie makaronsa. Proszę ugryźć.
Tu są najfajniejsze. A Karolina mówi, wszystko dostaniesz na Allegro taniej. Prawda, prawda. A też prawda jest taka, że ja za y, kupuję całe opakowanie w tej cenie właśnie. A te białe są przepiękne, kremowe takie. No właśnie. Ja kupuję całe takie opakowania. <laughs> Pięknie wyglądają. To są takie najfajniejsze, malutkie rzeczy właśnie. O, jak pachnie tymi suszonymi. Papier do pakowania.
Ale słuchajcie, było przepięknie. Bardzo mi się podobało.
A, warto powiedzieć o karcie klienta.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć o tym, że jeżeli macie kartę klienta we Florze, to nie płacicie za wejście. I możecie wtedy na jednej karcie w cztery osoby wejść do środka. Nie musicie stać w kolejce i nie musicie płacić przede wszystkim za to, więc to, to jest fajne. Bo oczywiście wtedy, wiecie, jak wydacie trzydzieści złotych za osobę, to musicie całą kwotę wydać na bombki, tak jak my. I polecamy wam przyjechać w tygodniu. Naprawdę, nie przyjeżdżajcie do tego miejsca w weekendy, bo jest tu masa ludzi, naprawdę masa. Dobra, pokaż nam, jak to się robi. Dobra, co teraz? No dobra, włącz teraz go. Z tyłu się włącza tutaj. Tutaj, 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 tata włączy. No uwaga, raz, dwa, trzy. Wow.
Kręci się?
No.
Tak.
Fajnie, nie? Jak postawimy wszystkie twoje domki, to będzie fajnie to wyglądało.
Darek właśnie robi jeszcze prototypy świec, zapachów, które testujemy już na przyszłe miesiące. Także włączył sobie serial, siedzi w kuchni, zrobił sobie swoje małe laboratorium, słuchajcie, i będziemy te, te zapachy testować. Jutro na razie właśnie zajął się produkcją ich. Jestem tak zmęczona, tak mi ciachnęło zmęczenie, nie wiem, o co chodzi. Czy po tej florze, czy po prostu przez to, że jest tak ciemno, nie mam pojęcia. Idę jeszcze wstawić y, suszarkę i, i pranie i robię kąpiel. Mm, także córa odrabia lekcję, bo musi ćwiczyć kaligrafię, czego nienawidzi, szczerze mówiąc. Słucham! Dobra, słuchajcie, muszę ten, muszę uciekać, bo Darek mnie woła.